Witaj, drogi widzu. Tęskniłeś? Nie dziwię się, ponieważ w każdym tygodniu przychodzę z najlepszymi kodami promocyjnymi. Bonus dostanie każdy, nieważne czy jesteś nowicjuszem czy weteranem. Możesz dostać niesamowitą kombinację czempionów, w tym legendarnego, który pomaga ci zyskiwać coraz to wyższe poziomy. Chcesz dowiedzieć się, jak je zdobyć? Obejrzyj materiał do końca. Trafiłeś na mój kanał przypadkiem, czy poprzez polecane filmy na YouTube? To nie ma znaczenia, ponieważ zapraszam cię do dołączenia do naszej społeczności poszukiwaczy bonusów. Zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i zaznacz dzwoneczek, by nie przegapić powiadomień. A jeśli na kanale pojawiło się coś nowego, to moi subskrybenci dowiedzą się o tym pierwsi. Zastanawiasz się, czy warto założyć nowe konto w Raid? Niezależnie od tego, czy jesteś nowicjuszem, czy weteranem, pokażę ci niezawodny sposób, jak zacząć grę z super czempionami. Zajrzyj do opisu, w którym znajdują się dwa linki z odlotowymi bonusami. Możesz je dostać zarówno na komputerze, jak i na smartfonie. Link w opisie zawiera już ekskluzywny bonus. Nikt jeszcze nie dał go za darmo. Aby się zarejestrować, odbierz epickiego czempiona Ultimate Galeka oraz Zargale na poziomie dwudziestym piątym. Ultimate Galek spala zdrowie przeciwnika i jest najbardziej efektywny przeciwko bossom w P V E. Zargala jest z kolei świetną damage dealer w trybach multiplayer. Osłabia też obronę przeciwnika i ma powtarzalne ataki po zabójstwach, dzięki czemu może pokonać wszystkich wrogów. Ta para będzie przydatna we wszystkich trybach gry, a Ultimate Galek nawet w P V P. Korzyści są oczywiste, ale co powiesz na mały test? Umieszczę parę tych wojowników jako liderów klanu i będę ich wspierać leczeniem. Oto statystyki obrażeń. Radzą sobie świetnie. Wypróbujmy ich w P V P, by pokazać, że są nadal skuteczni z tą samą grupą. Jak widać, wygrywają bez większego wysiłku. Najważniejsza rzecz to zapewnienie tej parze wsparcia, a będziesz mieć świetny zespół. Aby otrzymać epickich bohaterów na komputerze, kliknij w link, utwórz konto, pobierz grę i zaloguj się za pomocą nowego konta. Na urządzeniu mobilnym otwórz link z bonusem, kliknij przycisk, a następnie pobierz grę z App Store lub sklepu Play. Jesteś więc gotowy na wpisanie kodów promocyjnych? Już czuję, jak krzyczysz tak do swojego monitora. Pokażę Ci teraz wszystkie kody promocyjne, jakie możesz wprowadzić, by dostać bonusy, epickich czempionów, srebro, zasoby oraz wiele innych przydatnych rzeczy, które pomogą Ci w zdobywaniu kolejnych poziomów. Pamiętajcie, widzowie i subskrybenci, że są dwa rodzaje kodów. Dla nowicjuszy i dla weteranów. Nowicjusze mogą dostać epiki w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od rejestracji, lecz weterani nie mogą używać kodów dla nowicjuszy. Lecz nie martwcie się, weterani, dostaniecie mnóstwo zasobów. Wprowadźcie kody promocyjne w swoim menu, jeśli jesteś użytkownikiem P C lub Androida. Specjalny link dla użytkowników iOS znajduje się w opisie. Po prostu wypełnij dwa pola, swój identyfikator osobisty z profilu oraz kod, który chcesz aktywować. Pierwszym z nich jest ekskluzywny kod promocyjny, który dopiero co został opublikowany. Ride with Kytis. Da ci on nowego czempiona Kytisa oraz dużo zasobów. Wprowadzenie kodu da ci jedyne zasoby, ale za to jakie? Gdy osiągniesz trzydziesty poziom, otrzymasz nowego epika do swojej kolekcji. Czempion Kytis jest berserkerem ze świata Raid, którego obrażenia rosną, gdy zdrowie maleje. Chcesz kolejny świetny kod promocyjny na epika i zasoby? five step two G G T.
Dzięki temu kodowi otrzymasz Dhukka the Pierced, dużo zasobów i zestaw obrony. Ten kod działa tak samo jak pierwszy, jest fazowy. Przed wprowadzeniem kodu dostaniesz czempiona i trochę srebra. Dhukk the Pierced jest świetnym tankiem do przyjmowania obrażeń od przeciwników. Jest dość wytrzymały i niezbyt wymagający, jeśli chodzi o wyposażenie. Przydatny w większości trybów gry, w tym na arenie. Kod promocyjny na jednego z najlepszych debufferów, Luria. Dzięki temu kodowi otrzymasz elfkę Lurię oraz zasoby do podnoszenia poziomu. Luria jest wszechstronną bohaterką zarówno w P V P, jak i P V E. Jej umiejętności obejmują pięć osłabień. Może być zarówno zadającą obrażenia, jak i debufferem, jeśli jest odpowiednio wyposażona. Nowicjuszom może ona nie podpasować, ale doświadczeni gracze mają na jej temat bardzo pozytywne opinie. Następny kod promocyjny dotyczy czempiona Sun Wukonga, Monkey King. Jest jednym z najlepszych legendarnych postaci z dwóch powodów. Po pierwsze, zmienia wrogów w owce. Po drugie, wskrzesza się po trzech turach z pełnym zdrowiem. Debuffy blokują premię, ogłuszają i irytują przeciwną drużynę. Raid for Mord. Ten kod przyzna ci czempiona Mordekaja i zasoby. Brakuje ci w składu Barnera? Oto jest. Mordekaj to nie tylko czołowy barner, ale także potrafi on obniżać paski tur przeciwników, co uniemożliwia im wykonanie ruchu. Jego buff ataku zwiększa jego obrażenia, co czyni z niego cennego epickiego czempiona tylko dla P V E. Następny kod dotyczy supporta Free Frog. Ten kod promocyjny przyznaje pulchnego bohatera i zasoby. Torgej prowokuje przeciwników, a następnie ich zatruwa. Potrafi się leczyć oraz daje sojusznikom tarczę oraz odbijanie obrażeń. Prosty i przydatny czempion, łatwy do wyposażenia i zdecydowanie pomocny dla początkujących. Kod promocyjny na czempionkę Allure, My Turn. Ta czempionka redukuje paski turnu przeciwnika oraz opóźnia jego ataki, dając szansę na nakładanie debuffów oraz zadawanie większej ilości ataków przez sojuszników. Używaj tej czempionki dla szybkości i ataku. Dużym plusem jest fakt, że ignoruje ona niektóre obrony przeciwnika i ma zwiększone szanse na trafienie krytyczne. Cóż, oto ostatni kod dla początkujących. Ten kod zapewnia równie świetny bonus dla twojego konta. Skorzystaj z niego, a szybciej podładujesz konto. Nowicjusze, wybierzcie kod, który wam się najbardziej podoba. Wszystkie są super, ale później pokażę wam, kto jest najlepszy do zarabiania ze sobą wraz z Galekiem i Zargalą. Weterani, do biegu, gotowi, start! Oto kody dla was. Kody w tej sekcji są niezwykle hojne, a dzięki nim wasze konta zostaną zasilone świetnymi zasobami. Wykorzystajcie wszystko, co widzicie i nie zapomnijcie mi podziękować lajkiem lub subskrypcją. Pierwszym kodem promocyjnym jest Floral Boost dwa G T. Drugim kodem jest Spring Hunt dwadzieścia pięć. Kilka zasobów, które przydadzą się nowicjuszom do ulepszenia sprzętu. Trzeci kod promocyjny Yearly Gift daje dziesięć browarów X P, jednego kurczaka rangi czwartej, trzysta pięćdziesiąt prób multibitwy, sto energii i pięćset tysięcy srebra.
Bardziej przydatny kod, ale niezbędne srebro z pewnością znajdzie swoje zastosowanie. Czwarty kod promocyjny one M Gift daje jedną pełnię energii, trzy rzadkie tomy umiejętności, trzy kurczaki trzeciej rangi, trzysta tysięcy srebra oraz wiele bonusów z kodu. Ja dzięki nim osiągnąłem rzadki poziom, ale ty możesz je wykorzystywać jak tylko chcesz. Oto świeżo opublikowany kod promocyjny. Jeśli ktoś już wprowadził wcześniej wspomniane, to niech się pospieszy i wprowadzi też ten, by otrzymać dobry zestaw zasobów podnoszących poziom konta. Oglądaj dalej, chociaż kody promocyjne się już skończyły, to nadal jest wiele bonusów, za pomocą których możesz wypełnić swoje konto zasobami. Chcesz legendy? Wejdź teraz do gry, a zobaczysz trwające wydarzenie Adelyn Chase. Wszystko, co musisz zrobić, to logować się każdego dnia, by zebrać zasoby, zestaw wyposażenia, a siódmego dnia czempionkę Adelyn. Adelyn jest supportem, którego potrzebuje każdy gracz, zwłaszcza nowicjusz. Ta czempionka została zaprojektowana specjalnie pod lochy Sand Devil. Adelyn zadaje debuffy i odzyskuje utracone zdrowie podczas leczenia sojuszników. Jeśli chcesz zgarnąć więcej zasobów, od czternastego do trzydziestego piątego dnia trwa druga faza wydarzenia. Zyskuj turniejowe punkty za konkretne aktywności i gromadź więcej zasobów, sprzętu i dusz dla Adelyn. Odpowiedzmy teraz na częste pytania zadawane przez nowicjuszy. Jak mogę dostać wszystko, co tu pokazałeś na jednym koncie? Niestety nie jest to możliwe. Nie możesz wprowadzić wszystkich kodów promocyjnych na czempionów, ale możesz stworzyć niezłą kombinację, która odblokuje całą wczesną zawartość gry. Korzystaj z ekskluzywnego bonusu, by zdobyć Ultimate Galeka i Zargalę na poziomie dwudziestym piątym. Ci bohaterowie poradzą sobie ze wszystkimi wczesnymi zadaniami. Następnie użyj kodu promocyjnego, aby otrzymać bohatera swojego wyboru. Sun Wukonga do P V P, Duke'a do wsparcia lub Torgagiego do przetrwania drużyny. Masz gwarancję zdobycia legendarnego bohatera, po prostu zaloguj się codziennie. Codzienne logowanie pozwoli Ci otrzymać Adelyn oraz różne zasoby i ekwipunek. I oczywiście wypełnij swoje konto zasobami. Po kodzie promocyjnym dla nowicjuszy wprowadź codziennie kody promocyjne dla weteranów, aby zdobyć jak najwięcej zasobów i szybko podnieść poziom bohaterów. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z moich bonusów. Drodzy widzowie, jeśli znacie inne sposoby na otrzymanie darmowych bonusów w Raid, dajcie znać w komentarzach. Przeczytam oraz zalajkuję je wszystkie. Nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji. To zwiększy wasze szanse na trafienie legendy oraz pojawienie się nowego filmiku z kodami promocyjnymi. Sprawdźcie inne materiały na kanale, jak poradniki dla początkujących i inne filmiki z kodami. Do zobaczenia!